Dzień dobry kochani, witam na e, kanale MiMeRuna w runicznym miejscu e, mocy. Witam Ciebie w poniedziałek dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego i patrzymy, jaka podpowiedź anielska e, dla e, Ciebie na poniedziałek. Wybierz sobie e, kartę numer jeden albo kartę numer dwa i patrzymy, jaka podpowiedź anielska na dzisiejszy dzień, na poniedziałek do pięknej energii runy Berkano, a więc nowych początków, nowego życia, lepszego, pozytywniejszego, nowe, lepsze. Wchodzimy, a patrzymy, co anioły tutaj podpowiedzieć chcą nam. A więc tak, wybieraj. Pierwsza albo druga grupa. I teraz dla jedyneczki. Jesteś gotów, a więc ruszaj do przodu. Jesteś gotów, mówią tutaj e, anioły. Jeżeli się nad czymś zastanawiasz, chcesz ruszyć z czymś e, naprzód, to naprawdę tak samo jak energia runy Berkano, tak tu anioły podpowiadają. Planuj małżeństwo, rozpoczynaj działalność, idź po podwyżkę do szefa, podpisuj nowy kontrakt. Przepięknie, bo wszystkie twoje e, e, poprzednie doświadczenia prowadziły cię do tego momentu, w którym teraz jesteś. Uczyłeś się, doświadczałeś yy, tego duchowego wzrostu na wielu płaszczyznach. Dużo rzeczy się działo, dużo przeżywałeś. Nic więcej nie musisz na tą chwilę robić, mówią anioły. Jesteś gotów pójść naprzód i stać się osobą, którą, jak podpowiada ci w głębi własne serce, pisane jest ci żyć, czyli jesteś na właściwej drodze, podążasz we właściwym kierunku. Świat niecierpliwie czeka na korzyści wynikające z realizowania przez ciebie celu twojego życia. W tej sytuacji możesz y, nareszcie stawi-, stawiać swoje potrzeby na pierwszym miejscu. Nadeszła pora, by zrobić to, co jest dla ciebie właściwe. A więc jeżeli zastanawiałeś się, czy, czy to jest dobry moment, czy teraz, jak najbardziej, jak najbardziej tak. Dla drugiej grupy, kochani, sukces i to jeszcze z wykrzyknikiem, ale mamy energię piękne. Cudnie tutaj yy, karty nam yy, podpowiadają na dzisiejszy dzień. Tak, jaki poniedziałek, cały tydzień będzie przepięknie. Gratulacje, znajdujesz się właśnie na drodze do sukcesu. Nie musisz już mieć jakichkolwiek zastrzeżeń odnośnie twojej aktualnej sytuacji, ponieważ wszystko idzie naprawdę cudownie. Czyli tu i pierwsza, i druga grupa ma rewelacyjnie.
Jednym z elementów życia pełnego sukcesów jest dbanie o swoje potrzeby i bardzo wynika z tych przekazów, z jednego i drugiego, i energii runy Berkano, żeby dbać o swoje potrzeby, żeby zadbać o siebie, żeby nie realizować cudzych oczekiwań, kochani. Wspaniale jest mieć wiele rzeczy, za które jest się wdzięcznym, ale jednocześnie upewnij się, że nie pracujesz zbyt ciężko. Znajdź czas na cieszenie się spokojem w swoim życiu. A więc co jest ważne? Przede wszystkim równowaga, kochani. Promieniuj swoim wdziękiem i światłem, bo jesteś piękny i zdrowy, tak mówią słowa mocy na dziś, na poniedziałek, na dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dziś jest dziewiąty, dziewiąty i numerologicznie z roku od trzeciego września też dziewiąty. Mamy trzy dziewiątki. Berkano jest osiemnastą runą Futharku, czyli ogólnie też jest dziewiątką, więc definitywnie coś kończymy i wchodzimy w nowe, bo jesteśmy gotowi i odnosimy sukces, kochani. Taki przekaz dla Ciebie i podpowiedź od y, aniołów. Wszystkiego co najlepsze. Pięknego poniedziałku, pięknego tygodnia. MiMeRuna.